Rozgrzewkę mamy już za sobą. Lotem błyskawicy przenosimy się na teren pierwszych augustowskich motonocy. Zjechali się tu bowiem miłośnicy motocykli z całej Polski. Trzeba przyznać, że konie mechaniczne to ich życiowy konik.
Kiedy siedzę na maszynie, totalnie czuję luz. Włączam silnik, daję kopa, za mną tylko kurz.
Tak się jeździ kredensem. Szklanki się mieszczą, napoje chłodzące, lodówka, majtki zapasowe, buty i cały kiwinek. I klimatyzacja, wszystko jest.
Główną atrakcją wyczekiwaną przez zakręconych hobbystów była parada ulicami miasta. Wzięło w niej udział ponad trzysta motorów.
Chcemy, żeby nasza droga, nasze życie kojarzyło się tylko i wyłącznie, że to są fajne maszyny, fajne rumaki, gdzie można je podziwiać, można na nich zdjęcia robić i to, że jeździmy bezpiecznie. Jeszcze raz, bezpiecznie.
A to jeszcze nie koniec rumakowania na dziś.